Widzisz zmęczenie, ale myślisz, że to tylko wiek. Czujesz dziwny skurcz, ale zrzucasz to na siedzący tryb życia. Po pięćdziesiątce nasze ciało mówi do nas coraz wyraźniej. Pytanie, czy go słuchamy? W tym filmie poznasz sześć objawów, których nie warto ignorować, a na końcu dam Ci jedną zasadę, która może zmienić wszystko, bez leków oraz skomplikowanych diet. Objaw pierwszy. Poranne zmęczenie mimo snu. Śpisz siedem godzin, a budzisz się wyczerpany. To nie musi być bezsenność. Może to być niedotlenienie w nocy, zbyt płytki sen, stres wieczorny. Może też chodzić o niedobory magnezu, złe powietrze w sypialni, późne jedzenie. Jeśli budzisz się kilka razy w nocy, rano boli cię głowa lub czujesz mętlik w myślach, sprawdź saturację tlenową, rozważ badanie snu. Pamiętaj, bezdech senny dotyczy tysięcy mężczyzn po pięćdziesiątce i często pozostaje niezdiagnozowany. Objaw drugi. Skurcze, drgania powiek, szarpnięcia mięśni.
Masz skurcze w nocy?
Łapiesz się za łydkę, twoje powieki drgają bez powodu. To może być brak magnezu lub potasu, ale także objaw przewlekłego napięcia nerwowego. Może to być też pierwsze stadium zaburzeń neurologicznych. U osób z insulinoopornością dość częste zjawisko. Zacznij od zwiększenia nawodnienia, rozważ suplementację magnezem w formie cytrynianu lub jabłczanu i koniecznie przyjrzyj się poziomowi stresu. Objaw trzeci. Zamglenie umysłu. Wchodzisz do pokoju i nie pamiętasz po co. Masz trudność ze skupieniem się, zapominasz imion, słów, szczegółów. To niekoniecznie demencja, to może być sygnał przeciążenia nerwowego, braku snu R E M, zaburzenia cukru, a nawet niedobór witaminy B dwanaście. Po pięćdziesiątce B dwanaście przyswaja się znacznie gorzej. Warto sprawdzić poziom homocysteiny i poziom ferrytyny. Oba mają wpływ na pamięć. Objaw czwarty. Nieregularne bicie serca i duszność przy wysiłku. Nie musisz mieć bólu w klatce piersiowej, żeby twoje serce potrzebowało pomocy. Duszność przy wchodzeniu po schodach, uczucie ciężaru w piersi, zawroty głowy to mogą być objawy migotania przedsionków, arytmii lub niewydolności serca. To częste stany po pięćdziesiątce, zwłaszcza u osób z nadciśnieniem, cukrzycą lub po kowidzie.
Nie bagatelizuj ucisku w klatce, nawet jeśli jest chwilowy i bez bólu.
Objaw piąty. Spadek libido i brak energii życiowej.
Nie masz siły,
chęci, motywacji. Wieczorem chcesz tylko usiąść i nie myśleć o niczym. To może być obniżony poziom testosteronu, nawet u kobiet. Często winny jest też wysoki poziom kortyzolu i przetrenowanie. Testosteron spada już po trzydziestym piątym roku życia. Odzyskać energię można, niekoniecznie farmakologicznie. Popraw sen, ogranicz cukier, zadbaj o mikroodżywki, rozważ adaptogeny,
jak ashwagandha.
Objaw szósty. Zawroty głowy i problemy z równowagą. Stajesz z łóżka i kręci ci się w głowie. To może być odwodnienie, niskie ciśnienie ortostatyczne albo zaburzenia nerwowe. Często problemem jest też szyjny odcinek kręgosłupa i słabe krążenie mózgowe. Jeśli dodatkowo odczuwasz mrowienie, spadki ciśnienia lub duszność, zgłoś się do lekarza.
Każdy z tych objawów może mieć błahe źródło, ale może być też pierwszym sygnałem poważnych zmian w Twoim organizmie. Ciało nie krzyczy, ono szepcze.
Słuchaj go.
Zanim będzie za późno. Zadbaj o sen, nawodnienie, regularny ruch i minimalizowanie stresu. Nie chodzi o radykalne zmiany, chodzi o uważność i codzienne decyzje. Znasz któryś z tych objawów z własnego doświadczenia? Napisz w komentarzu. Budujemy tu miejsce, gdzie zdrowie po pięćdziesiątce nie jest tematem tabu.
Zadbajmy wspólnie o ciało, które mamy, jedno na całe życie.